Oni w tym roku szkolnym rozpoczną szkolną przygodę. Jaka to będzie przygoda, powiedzą Wam starsi uczniowie. W szkole podstawowej w Mikołajkach w tym roku szkolnym rozpoczyna swoją naukę trzystu osiemdziesięciu czterech uczniów. W tym jest właśnie pięćdziesięciu jeden pierwszoklasistów. Nauczyciele niektórzy odeszli na emeryturę, a więc niezbędne było uzupełnić kadrę. Mamy nowych nauczycieli do historii, doradztwa zawodowego i też jest jedna pani w edukacji wczesnoszkolnej. Do y, uczniów z Ukrainy na dzień dzisiejszy mamy zapisanych czterdziestu. Uczniowie ci będą realizowali naukę w klasach stacjonarnych, a więc są dopisani do poszczególnych klas. Uczniom życzymy właśnie jak najlepszych ocen, żeby właśnie ten nowy rok zawsze był dla nich jak najlepszy. Życzę im właśnie udanego następnego nowego roku. Nauczycielom wytrzymałości, nauczycielom życzę cierpliwości i realizacji, zrealizowania tego, co zamierzają. A rodzicom życzę wy-, zrozumienia ich pociech, zadowolenia i jak najmniej zmartwień.